W miniony weekend rozpoczęła się runda finałowa w częstochowskiej okręgówce. W meczu na szczycie grupy mistrzowskiej Sparta Lubliniec zremisowała 2-2 z częstochowską Wiktorią. Wynik już w czwartej minucie otworzył Mariusz Kubanek.
Czasami tak jest, że trzeba się <laughs> tylko dokładnie przyłożyć do piłki, ona sama wpada. No, rzeczywiście, myślę, że nawet jakby tam bramkarz stał, to ciężko było wybronić. My dużo strzelamy takich piłek na treningach. Wiadomo, nie strzela się z prostych piłek, strzela się z trudnych piłek. To była dosyć trudna piłka, żeby ją uderzyć. No, siadła dobrze. Ważne, że udało mi się wyprowadzić drużynę na prowadzenie.
Jeden punkt doceniał szkoleniowiec gospodarzy.
Po tym meczu można powiedzieć, że wróciliśmy z dalekiej podróży, bo po pierwszej połowie przegrywając 2-0 i gdzieś no, taktycznie przesunąć ten zespół do przodu i wyciągnąć z tego meczu 2-0. Naprawdę słowa uznania dla chłopaków i że gdzieś tą kropkę nad i w tym meczu postawili i znaleźliśmy rozwiązanie na to, co się działo po pierwszej połowie. Śmiało mogę powiedzieć, że to jest dla nas cenny jeden punkt.
Na 7 kolejek przed końcem w tabeli panuje nieprawdopodobny ścisk. Niemalże wszystkie drużyny zachowały szansę na awans.